Zachowanie, które mogło go poniżyć w opinii publicznej, narazić na utratę zaufania potrzebną dla sprawowania funkcji członka zarządu oddziału powiatowego ZOS w Lipnie, radnego powiatu, członka zarządu powiatu lipnowskiego. W ten sposób, że w jego obecności, w obecności wielu innych osób zarzucił mu czerpanie korzyści majątkowej z prowadzenia prywatnej działalności w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Krojczynie. To jest zachowanie podlegające penalizacji w artykule 212 paragraf 1 kodeksu karnego. Przestępstwo zniesławienia uregulowane właśnie w tym przepisie polega na pomówieniu innej osoby o takie postępowanie lub właściwości, które mogą poniżyć ją w opinii publicznej albo mogą narazić tylko na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska. W sensie jego poniżenia w opinii publicznej albo narażenia na ową utratę zaufania, skutkującego podważeniem kompetencji. 4 marca 2016 roku podczas zebrania wyborczego w remizie OSP w Krojczynie Jacek Waśko, naszym zdaniem, dopuścił się przestępstwa zniesławienia na szkodę pana Jana Kołaczyńskiego, bowiem w obecności wielu osób tam zgromadzonych oskarżony stwierdził, że Jan Kołaczyński, i tu cytuję, prowadzi prywatną, komercyjną działalność w remizie OSP w Krojczynie. Przed wypowiedzeniem tych słów oskarżony również publicznie wypytywał zebrane osoby, ile jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej bierze za wynajem sali w remizie w celu przedstawienia osoby pokrzywdzonego w złym świetle. Wykazania, jakoby pokrzywdzony wykorzystywał dla celów prywatnych miejsca przeznaczone dla służb lokalnych. Na tę okoliczność przedstawiono dowody z dokumentów w postaci przede wszystkim protokołu walnego zebrania oraz dowody osobowe w postaci licznych bezpośrednich świadków. Zachowanie oskarżonego zatem z dnia 4 marca 2016 roku zdaniem oskarżyciela bez wątpienia wypełniło znamiona czynu zabronionego, jakim jest przestępstwo zniesławienia. Oskarżony przypisał pokrzywdzonemu czerpanie korzyści majątkowej z prowadzenia prywatnej działalności w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej, co naraziło pokrzywdzonego na utratę zaufania publicznego. Forma, w jakiej nastąpiło pomówienie, Umożliwiała w pełni realizację przekazu informacyjnego drugiej osobie, w tym przypadku wielu osobom, co stanowi jedno ze znamion właśnie przestępstwa zniesławienia. To w orzecznictwie Sądu Najwyższego jest jednoznacznie sformułowane jeszcze od okresu międzywojennego. Sama forma wypowiedzi, jaką przyjął oskarżony, nie wymagała dla zaistnienia przestępstwa zniesławienia szczególnego zabarwienia, ostrości czy dobitności wypowiedzi. Dla bytu prawnego przestępstwa wystarczająca była wypowiedź oskarżonego, narażająca pokrzywdzonego na utratę zaufania niezbędnego dla prowadzenia przez niego działalności lub zawodu, co wynika również z orzeczeń Sądu Najwyższego. Należy zwrócić uwagę, że dla pokrzywdzonego powszechne poważanie, zaufanie było i jest niezmiernie ważne ze względu na funkcję, jakie pokrzywdzony pełni. Jak już było <clears throat> wskazane, sprawuje on funkcję członka zarządu oddziału powiatowego Ochotniczej Straży Pożarnej, funkcję radnego powiatu, funkcję członka zarządu powiatu lipnowskiego. Atak słowny powzięty przeciwko pokrzywdzonemu w tak licznym gronie, jak miało to miejsce 4 marca podczas walnego zebrania wyborczego, na którym obecne były osoby sprawujące określone funkcje w instytucjach samorządowych w powiecie lipnowskim, miał na celu pozbawienie pokrzywdzonego powszechnego zaufania, jakim pokrzywdzony jest darzony. Należy dodać, że w związku z działaniami, jakie podejmował sam pokrzywdzony, w tym różnorakie akcje społeczne, pokrzywdzony cieszył się do dnia 4 marca 2016 roku nieposzlakowaną opinią. Z tego powodu tym bardziej niezrozumiałe jest działanie oskarżonego. Należy zauważyć, że oskarżony, podobnie jak pokrzywdzony, również pełni funkcje publiczne. Piastuje bowiem urząd burmistrza miasta i gminy Dobrzyń nad Wisłą. Z tego względu tym bardziej zachowanie oskarżonego jest karygodne. Oskarżony jako naczelny reprezentant społeczności lokalnej powinien nie tylko potrafić zachować umiar, wyważenie swojej wypowiedzi, ale także nie dopuszczać się czynów zabronionych, tym samym pod groźbą kary. Oskarżonemu, który sprawuje stanowisko burmistrza, został powierzony mandat zaufania publicznego. Należy zważyć, że osoby publiczne, a taką właśnie jest oskarżony, zobligowane są do wypełniania swoich obowiązków z należytą starannością. Do tego także obliguje treść złożonego przez burmistrza ślubowania przy objęciu urzędu.
Niedopuszczalne jest wykorzystywanie takiej funkcji na zebraniu wyborczym, zabieraniu głosu w celu pomówienia obywatela, w dodatku cieszącego się powszechnym szacunkiem. Oskarżony, zarzucając pokrzywdzonemu prywatną, komercyjną działalność, nie przedstawił faktów świadczących o działalności tego rodzaju. Jego twierdzenie było gołosłowne. Tym samym zachowanie oskarżonego podczas walnego zebrania było zachowaniem niegodziwym, obrażającym nie tylko godność pokrzywdzonego, ale i niosącym ową złą sławę dla Jana Kołaczyńskiego. Osoba pokrzywdzonego napawa szacunkiem jako społecznika, przełożonego ochotniczych strażaków, który to zawód od lat cieszy się najwyższym zaufaniem społecznym. Stosownie do treści artykułu 339 paragraf 3 Kodeksu Postępowania Karnego sąd jest uprawniony umorzyć postępowanie karne bez przeprowadzenia postępowania dowodowego, ale jedynie wtedy, gdy analiza dowodów w sposób oczywisty wskazuje na istnienie negatywnej przesłanki procesowej. Należy dodatkowo zauważyć, że zgodnie z poglądem wyrażonym przez Sąd Najwyższy, choćby w takim postanowieniu z 2005 roku, umorzenie postępowania przed rozprawą na posiedzeniu w tym trybie może nastąpić tylko wówczas, gdy w sposób oczywisty z zebranego w postępowaniu przygotowawczym materiału dowodowego wynika, że zarzucany oskarżonemu czyn nie jest bezprawny, karygodny i zawiniony. Takie orzeczenie opierać się musi wyłącznie na niebudzących wątpliwości materiałach postępowania przygotowawczego. Gdy jednak dokonanie trafnych ustaleń faktycznych co do istniejących okoliczności czynu wymaga gruntownego zbadania i wieloaspektowej oceny materiału dowodowego poprzez być może weryfikację w sposób bezpośredni na rozprawie tych dowodów, to oczywiste jest, że umorzenie postępowania na posiedzeniu przed rozprawą nie jest dopuszczalne. W realiach niniejszej sprawy materiał dowodowy wskazany w akcie oskarżenia na tym etapie postępowania jest obszerny. Wstępna ocena całokształtu tego materiału już na obecnym etapie postępowania powinna pozwolić na przyjęcie założenia, że poczynienie niebudzących wątpliwości ustaleń faktycznych będzie wymagało wnikliwej, być może krytycznej analizy poszczególnych dowodów, ale podczas rozprawy głównej. Podjęcie tego typu decyzji o umorzeniu postępowania już na obecnym etapie sprawy jest zdecydowanie przedwczesne. Dlatego wnoszę o nieumarzanie postępowania i skierowanie na rozprawę główną.
Dziękuję. Czy pan chciałby coś powiedzieć? Pani mecenas?
Tak, Wysoki Sądzie, ja krótko. Naszym zdaniem umorzenie postępowania na tym etapie jest jak najbardziej zasadne. Z uwagi na to, że zarzucany oskarżonemu prywatnemu czyn nie nosi znamion czynu zabronionego. Ani pan Jacek Waśko na tym spotkaniu, o którym tutaj mowa, nie występował jako osoba prywatna, ani też nie wypowiadał się do pana oskarżyciela prywatnego jako do osoby prywatnej. Obydwaj panowie pełnią funkcje publiczne. Pan Jacek Waśko został zaproszony na to spotkanie. Zaproszenie zostało skierowane do urzędu z takim przedrostkiem zaproszenie dla burmistrza. Tak? Stąd też sytuacja omawiana na spotkaniu nie dotyczyła panów osobistych spraw. Dotyczyła sytuacji, jaka ma miejsce w regionie, w podległych jednostkach. Tak jak słusznie mój przedmówca wskazał, pan jest przełożonym strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej. Wskazuje tutaj oskarżyciel, że strażacy poczuli się urażeni. A zatem w czyim imieniu występuje pan oskarżyciel? Czy we własnym jako prywatna osoba, czy w imieniu strażaków, którzy poczuli się oburzeni? Pan burmistrz zwracał uwagę w trakcie spotkania na działalność, jaka jest prowadzona w remizie przez kogo? Nie przez pana prywatnie, tylko przez Ochotniczą Straż Pożarną, której pan tam przewodzi. Wysoki Sądzie, istnieją już na tym etapie sprawy, biorąc pod uwagę treść artykułu 212 i 213 KK, uzasadnione przesłanki do umorzenia postępowania z uwagi na brak znamion czynu zabronionego, o co wnoszę i równocześnie wnoszę o zasądzenie kosztów według zestawienia.
Dobrze. Sporząd aktu. Wystawienie kosztów. Czy pan chciałby coś powiedzieć, czy też nie? W takim razie, proszę państwa, sąd podejmie decyzję po naradzie. Tak? Dziękuję. 14 paragraf 1 punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem 339 paragraf 3 punkt 1 Kodeksu Postępowania Karnego umorzyć postępowanie z oskarżenia prywatnego przeciwko Jackowi Waśko oskarżonemu o przestępstwo z artykułu 212 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Sygnatura akt 2K 225/16 z powodu braku znamion czynu zabronionego. Proszę Państwa, w ocenie sądu w niniejszej sprawie czyn zarzucany oskarżonemu nie wyczerpuje znamion przestępstwa z artykułu 212 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Zgodnie z obowiązującym orzecznictwem nie stanowią przestępstwa zniesławienia różnego rodzaju wypowiedzi dokonywane w ramach przysługujących jednostce uprawnień. Oskarżony Jacek Waśko, pełniąc stanowisko burmistrza, miał w ramach przysługujących mu uprawnień prawo do wygłaszania swojego zdania, wytknięcia nieprawidłowości, być może krytyki, dając tym samym asumpt do dyskusji na walnym zgromadzeniu sprawozdawczo-wyborczym w dniu 4 marca 2016 roku celem wyjaśnienia sprawy. Zauważyć należy, iż zarzut podniesiony przez oskarżonego dotyczy zakresu obowiązków wykonywanych przez oskarżyciela prywatnego jako zwierzchnika Ochotniczej Straży Pożarnej. Wskazać także należy, że spotkania, takie jak walne zebranie sprawozdawczo-odbiorcze, to forum ścierania się różnego rodzaju stanowisk i racji, dotyczy swobody prezentowania poglądów, opinii i ocen. Jan Kołaczyński miał możliwość ustosunkowania się do przedstawionego mu zarzutu, obrony swoich racji i zaprezentowania kontrargumentów.
Ponadto zgodnie z orzecznictwem europejskim swoboda wypowiedzi stanowi jeden z podstawowych fundamentów demokratycznego społeczeństwa i jeden z podstawowych warunków jego rozwoju oraz samorealizacji jednostek. Z zastrzeżeniem ustępu 2 artykułu 10 konwencji wolność wypowiedzi znajduje zastosowanie nie tylko do informacji i poglądów, które są dobrze przyjmowane lub postrzegane jako nieszkodliwe lub obojętne, lecz także do tych wypowiedzi, które są obraźliwe, szokują lub przeszkadzają. Takie są wymogi pluralizmu, tolerancji i otwartości, bez których nie ma społeczeństwa demokratycznego. Jak wskazuje artykuł 10, wolność wypowiedzi podlega wyjątkom, które jednakże muszą być interpretowane wąsko, a potrzeba stosowania jakichkolwiek ograniczeń musi zostać przekonywująco wykazana. Zgodnie z obowiązującym orzecznictwem sąd może umorzyć postępowanie na posiedzeniu w trybie artykułu 339 paragraf 3 punkt 1 Kodeksu Postępowania Karnego podczas wstępnej kontroli aktu oskarżenia, a więc uznać, że zaistniała sytuacja objęta normą artykułu 17 paragraf 1 punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego, wówczas gdy z samej treści zgromadzonych dowodów, opisu czynu i okoliczności faktycznych jednoznacznie wynika brak znamion czynu zabronionego. W przedmiotowej sprawie już po wstępnej kontroli aktu oskarżenia, treści zgromadzonego materiału dowodowego sąd dostrzegł przesłanki przemawiające za umorzeniem niniejszego postępowania z przyczyn, o których mowa w artykule 17 paragraf 1 punkt 2 Kodeksu Postępowania, wobec czego orzeczono je w sentencji. A co do kosztów, sąd orzeknie na posiedzeniu niejawnym. To wszystko i dziękuję. Oczywiście postanowienie nie jest prawomocne w terminie 7 dni. Można złożyć zażalenie do Sądu Okręgowego za pośrednictwem tego sądu. Termin biegnie od dnia ogłoszenia postanowienia. To wszystko i dziękuję. Dziękuję.